Dzień dobry, witajcie drogie wagi. Zapraszam Was na przekaz na końcówkę lipca i począt-, i cały miesiąc sierpień, tak? Oczywiście, bierzcie to, co z Wami rezonuje. Nie dopasowujcie do siebie na, do siebie na siłę, tak? Zwróćcie uwagę na ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o związki, a także na znak wedyjski. Jak również to może być odczyt dla Waszego partnera, partnerki lub bliskiej Wam osoby, tak? Zwróćcie na to uwagę. E, dziękuję tym, którzy są, za komentarze, za polubienia i za Waszą obecność, za wyświetlenia, tak? Bo to pomaga e, rozwojowi mojemu kanału Inez Tiferet Szepty Duszy. I również witam tych, którzy są pierwszy raz na moim kanale. Zapraszam do obserwacji, do polubień, do komentarzy i oczywiście suby i łapki w górę. Na początek weźmiemy sobie z wyroczni Boskiej Obfitości, jaki tytuł na ten czas, być może od momentu, kiedy oglądacie ten film. Wagi. Strata. Czasami uczysz się prawdziwej ofiary poprzez stratę. Przygotowujesz namiętnie zaproszenie dla miłości, aby przyjęła kontrolę. I to ona realizuje swój plan, a nie twoje ego. Właśnie, czas na śmierć ego. Wszystko pasuje teraz do tej retrogradacji Merkurego. To jest właśnie taki test i sprawdzian ego. Dokładnie. Aniołka sobie wyciągniemy na koniec jako radę. A teraz przejdźmy do czytania. Zobaczmy, jak wy się przedstawiacie. Księżniczka buław. No. Co wychodzi wam naprzeciw? Trójka kielichów. Aha, no to będzie balanga, będzie świętowanie. Co jest tego podstawą? Szczęście, spełnienie. Co odchodzi do przeszłości? Zmagania, buławy. Piątka buław to są zmagania, konflikty wewnętrzne, zewnętrzne, z kimś. <laughs> Co w głowie, tak, walka o własną prawdę, księżniczka mieczy, moja walkiria piękna, ta, która walczy o prawdę. Co przychodzi? Cesarzowa. Mhm. Nadzieja, obawy, tak. Siódemka pucharów. Co z zewnątrz? Książę buław. Aj, będzie gorąco. Śmierć i Wynik. Głupiec. Czyżby nowa droga, nowy początek? No, tutaj coś odejdzie, tak? Karta gwiazdy, karta wodnika, spełnienia marzeń, ale też po części iluzji, tak? I tutaj jest karta... Czemu u wag zawsze, jak na, dużo razy u wag właśnie występuje ta karta trójki buław, czekanie na coś, cnota, na spełnienie marzeń, tak? Trójka buław to oczekiwanie, albo aż ktoś powróci, coś powróci, coś przyjdzie, jakieś spełnienie, ciągle na coś czeka, zamiast cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Tak często ta karta się u Was właśnie pokazuje w czytaniach właśnie czy miesięcznych, jak pamiętam, czy tygodniowych, jak robiłam wcześniej, to bardzo często właśnie ta karta się pokazywała. Talię dopowiadającą mamy i teraz zobaczymy sobie, ach, no zobaczcie, Księżniczka Buław to jest kobieta, która się nie wstydzi. Ona odwa- odważnie płynie flow, tak? I ona działa. Energia słońca jest przyja. Zobaczmy, to jest młoda, to jest młoda osoba, tak? Która pragnie zdobyć wszystko od świata, która się niczego nie boi, nie wstydzi i ona walczy o to, tak? No, oj, tutaj widzę, że są obawy lub z taką kobietą możecie mieć do czynienia, bo to są jakieś obawy, lęki, tak? Strachy macie jakieś. Coś sobie w głowie chyba tworzycie, tak? Tutaj może być też i energia kochanicy, takiej młodej dzie- dziewczyny. Tutaj wy się czegoś boicie. Coś sobie tworzycie, że się coś stanie, że się coś wydarzy, tak? No tutaj w karcie to jest karta sądu. Karta sądu to mogą być sprawy urzędowo-prawne, tak, sądowe, urzędowe. I tu jest rycerz kielichów, rak, ryby, skorpion. Energia, być może z taką osobą możecie mieć do, do czynienia. I to jest manipulacja pod względem pieniędzy i też możliwościami. Bo tu pokazują, co Wam wychodzi naprzeciw. Tutaj jest trójka kielichów. To są osoby trzecie, to są zdrady, ale również zabawa z przyjaciółmi, tak, ale też i używki. No, tutaj jest karta dostatku, przepychu, ale pod wieloma względami ta karta właśnie trzech kielichów mówi też i o osobach trzecich, zdradach, tak? Zobaczmy dlaczego. Dlaczego? Właśnie. Drogie wagi, dlaczego jest ta trójka kielichów? Bo trójka kielichów i koniec. To jest energia świętowania, radości, balowania, tak? Ale uwaga właśnie na osoby trzecie, tak? Na osoby w tle, bo tutaj jest ktoś z przeszłości. W szóstce pucharów, ktoś z przeszłości i wy tak być może sobie tak rozmarzacie, tak? Tak siedzicie i wy cały czas właśnie czekacie tutaj. <laughs> Tak jak mówię, ta trójka była u was, cały czas się pokazuje, chyba nie bez powodu. Wy cały czas na coś czekacie, o czymś marzycie. No. Tak. No. Na kogoś, kto coś osiągnął już, tak?
Podstawą jest tego, no to jest szczęście, to jest spełnienie marzeń, to jest jest jak jest, bo jest, tak? Bo pełnia szczęścia to jest dziesiątka pucharów, a to jest dla mnie jest jak jest lub dla singli to jest szczęście z bycia samemu, tak? Ja nie potrzebuję nikogo, a w rodzinie, w związku, tak, w jakimkolwiek jesteście, to jest jak jest, jest idealnie, jest równowaga, ale to nie jest takie spełnienie. Nie ma takiego, jakby to powiedzieć, no tutaj, tutaj chyba trzeba komuś jasno postawić granice lub zawalczyć o szczęście, tak, być asertywnym, postawić komuś jasne granice, bo być może jakieś zabawy czy jakieś osoby trzecie y, chcą y, wam po prostu to zaburzyć, to co wy budujecie, tak? Y, lub wejść w waszą energię, w waszą przestrzeń. I tutaj jednak trzeba komuś coś postawić, jakieś granice, bo co, bo ty, wy będziecie bronić tych kielichów. Widzicie, na, na spodzie talii pokazała się dziewiątka kielichów. No i to wam jest pisane z losu koło fortuny. Sam los was do tego zmusi. Być może zajdą jakieś takie sytuacje, że będziecie musieli komuś postawić jakieś granice albo ktoś wam. Mhm. Co odchodzi do przeszłości? Zmaganie, walka, konflikt. Być może konflikt wewnętrzny, jak już powiedziałam wcześniej. Zobaczmy. Jakieś kłótnie. Rycerz Pentakli. Rycerz Pentakli to jest budowanie czegoś. Powolne, powolne budowanie czegoś, tworzenie czegoś swojego, krok po kroku. Tak, pentakle to jest bardzo wolna energia. Wy uparcie będziecie chcieli stworzyć coś sami dla siebie i być może komuś się to może nie spodobać, tak? Ale wy będziecie jasno o to walczyć. I te kłótnie już odejdą do przeszłości i zaczniecie tworzyć coś swojego według własnych zasad i schematów. I tu w głowie macie księżniczka mieczy. Będziecie bronić tego, co wy chcecie zbudować, co wy chcecie osiągnąć, tak? Ona nie traci tutaj stabilizacji. Walcząc, y, miecze to są słowa, to są myśli, tak? Poprzez wyrażanie swoich poglądów, racji, tak? Ona nie kieruje, nie traci tak zwanej równowagi emocjonalnej, tak? Tylko ona tutaj jasno ma stabilizację, ma podparcie i ona się tego trzyma. Tak, o swoje własne szczęście, o dobrobyt rodzinny, o cieszenie się stabilizacją swoją i rodziny, tak, bezpieczeństwo, zrozumienie, pełnia szczęścia. Tak, w karcie sprawiedliwości wasza karta, drogie wagi, to jest równowaga, osiągnięcie tego, tak, poprzez właśnie ten. I to jest karta lwa, karta siły. To też jest karta zrównoważenia. Siła to nie jest siła taka na pokaz, tak? To jest taka siła, że kierując się rozumem, spokojem, opanowaniem, tak? Jak ta księżniczka właśnie mieczy, tak? Co ona się podpiera i to jest właśnie takie zrównoważenie i wy jesteście, to jest waszą siłą. Zrównoważenie emocjonalne. Mhm. Niepożądanie, tak? Widzicie? Podczas konfliktów, podczas tych walk, które wy będziecie tutaj toczyć, tak? Które odejdą, wy osiągniecie zwycięstwo w szóstce buław. To jest osiągnięcie zwycięstwa. No, super, macie karty. Mhm. I tu w sprawach właśnie sądowych, być może, tak, będziecie mieć do czynienia z kobietą też, lub to jest wasza energia, królowa mieczy, tak? Tutaj może być też i wasza energia. Wy już jesteście zmęczeni jakąś sytuacją po stratach, tak, które was męczyły i na, co, i na to wyczekaliście na jakieś zakończenie jakichś spraw. I wy będziecie o to walczyć. Wy, was to już męczy, tak? To mogą być jakieś sprawy sądowe, prawne, urzędowe. No. I to już się zakończy. Tutaj co do was przychodzi? Energia cesarzowej, energia matki, obfitości, dostatku, dobytku, płodności, tak? I to do was przyjdzie. Piękna energia. <clears throat> Mhm. Zobaczmy. Jas kielichów. No wspaniale, wspaniale. To jest energia miłości, pełni szczęścia, tak? W związku. Obieracie własną drogę, postanawiacie, tak? Dwójce buław to jest jasne i stanowcze wybiera, wybieranie swojej własnej ścieżki życiowej, dokąd ja idę, czego ja pragnę, co ja chcę stworzyć i ja to mam, tak? I to wam przychodzi z losu w kole fortuny. Nic dodać, nic ująć. A tu? Tutaj jednak macie jakieś myśli, obawy, zepsucie, tak? Karta siódemki pucharów to jest karta przede wszystkim uwaga na używki różnego rodzaju, alkohole, tak? Balangi, zbyt wiele do wyborów. Wy się możecie tego obawiać, że to wam zepsuje wasze plany, waszą stabilizację, zaburzy, tak? <clears throat> Jasno postawić granice. I wy też uważajcie, tak? Być może zbyt wiele będziecie mieli możliwości i wyborów w tym kierunku. Obrać priorytety, co jest dla was najważniejsze. W spokoju, w domu, w bezpieczeństwie. Czwórka mieczy to jest bezpieczeństwo, to jest dom. On tutaj składa ręce, tak? I on odpoczywa, tak jakby medytuje, tak? Zachowuje się sam w sobie. To jest cztery ściany domu. I tam naładuje swoje siły po prostu z daleka, być może od tych możliwości, które się na, nataczają, yy, lub osób, tak? Lub tych po prostu złych energii, żeby naładować siły po prostu, <clears throat> żeby było to zrównoważenie, tak? Żeby było to zrównoważenie, żeby stworzyć coś, czego naprawdę pragniecie. Mhm.
Odpoczynek, tak? Będziecie po prostu odpoczynek, albo może gdzieś na jakieś rehabilitację pojedziecie. Uwaga też na choroby, tak? Bo być może tutaj jakieś choroby mogą też być zatrucie pokarmowe lub czymś się strujecie. Z otoczenia przychodzi książę buław. To są szybkie działania, szybkie możliwości, to tu, to tam. To jest jakiś taki człowiek o takiej ognistej energii, tak? Który po prostu nie może się zdecydować, w którą stronę ma uderzyć. Dlatego właśnie uważajcie, tak? To jest energia strzelca. Właśnie, a to jeszcze pod względem miłości, no to tym bardziej. No ta osoba ma wiele możliwości, tak, że tak wam powiem. Może być ascendent strzelca, tak? Dlatego uważajcie. E, tutaj ona może mieć wiele możliwości w tym wyborze. Lub dojście do jakiegoś porozumienia, tak? Wy przedstawiacie się jako królowa pentakli, ta, która pomnaża to, co ma i się tego trzyma, tak? Co jej przyniesie korzyści, ale tutaj w karcie yy, kochanków tutaj mogą być oszustwa. Siódemka mieczy to jest oszustwo, to jest złodziej uczuć, to jest kradziej, kradziej i takiego kradzieja z otoczenia gonić. Od razu wam z góry mówię, drogie wagi. No i co do was przychodzi? Śmierć, transformacja, coś umrze, coś, co wam nie służyło, coś odejdzie, strata. Tak, być może ten oszust tutaj, tak, to co do, do was przyjdzie z otoczenia. Być może poznany na jakiejś imprezie, tak, lub na jakimś tym, lub ktoś z przeszłości. Strata. I tu to was być może przetransformuje, tak? Może otworzycie wtedy oczy, z kim macie do czynienia, drogie wagi. Śmierć to też zodiakalny skorpion, tak? Ale zobaczmy. Ale być nie musi, to może być każdy. Cesarz, tak? <laughs> Cesarz to jest zodiakalny baran, ale to może być człowiek o takim usposobieniu zaborczy, stanowczy, taki, który on chce rządzić, tak? Ale taka osoba <laughs> jako paź kielichów, tak? Która ma wiele do wyboru, wszystkiego lubi doświadczyć. Być może ma żonę, ma dom, dzieci, rodzinę, tak? A tak naprawdę na uczucia on jest zamknięty. On się kalkuluje jedynie korzyściami z tego, jakie ma i dla własnych przyjemności w Królu Mieczy, tak? Dlatego Tutaj jednak zastanowić się. Może być człowiek po prostu taki, który już jest w jakimś związku lub ma takie usposobienie. Ostateczną kartą jest karta głupca. Będziecie mieć możliwość, no czwórka pentakli. Tutaj nie trzymać kurczowo kasy przy sobie, inwestować, tak? Być może to jest związane z dziećmi, nowym początkiem. Poprzez tą transformację otworzycie się na nowe możliwości, zmienienie z perspektywy myślenia, podejścia, tak, że macie mnóstwo możliwości, które się dla Was otwierają. Nie trzymać kasy kurczowo przy sobie, zainwestować w siebie, swój własny rozwój na przyszłość, tak, żeby wzrastać. Zobaczcie, Paź Pentakli to jest karta ucznia, zdobywania informacji, nauki, kształcenia się, tak. Być może od września będziecie chcieli uczęszczać na jakieś studia zaoczne lub tego typu rzeczy, tak? Lub właśnie to jest energia działania, komunikacji, ruszenia. Tak, drogie wagi, tak i rozpoczęcia czegoś nowego, rozpoczęcia. Po prostu czas na rozwój samego, samej siebie, co Wam przyniesie korzyści i stabilizację na, na przyszłość, a tak samo i spełnienie, tak? Czego Wam oczywiście życzę. Tutaj jeszcze jedną kartę. Tak, Królowa Pentakli. Inwestuj. Królowa Pentakli dba o dom, o rodzinę, o stabilizację. Ona cieszy się chwilowo tym, co ma. Bo co? Bo ona chce pomnażać. Pomnażać, żeby jej przybywało. A w trakcie wzrastania, w trakcie nauki mamy więcej możliwości, żeby w coś zainwestować. Więcej wiemy i wiemy, w co pokładać tą swoją energię, swoją materię i to wszystko, co mamy od świata, tak? I tu <laughs> właśnie, jaką kartą zakończyłam, taką i zakończę, tak tutaj e, trójka pentakli. Nie czekajcie już, tak? Tylko zacznijcie działać według własnych zasad i schematów. Jeszcze aniołek dla Was na koniec. Sukces. Czeka Was, drogie wagi, sukces. Tylko ruszyć do przodu i to jest idealny moment. Brawo. Życzę Wam powodzenia i spełnienia.